<gasps> Bierz to. <gasps> I jak? Weź to. Mm, weź to.
Ej, ty! Jak ci tam? Glasza tropicielka! Ono tutaj!
Jestem Glasza Podróżniczka.
Tak, tak, to bardzo ciekawe. Chodź no tutaj, pogadamy.
Właśnie.
Życie wam niemiłe?
Nie rozumiem.
Grozisz nam?
Informuję, że istnieją mniej bolesne sposoby umierania.
O czym ona gada?
Myślę, że jesteśmy nękani.
No chyba tak. Myślę, że na takie zachowanie najlepsze jest profilaktyczne lanie.
A!
Pajak ucieka.
I nara.
<laughs> Otakoją! I z kopa, i z nogi, i z ręki.
Hm. Ostatni śmieje się ten, kto nie zostanie pochowany na podwórku.
<laughs> To na czym to skończyliśmy, kolego?
Chcieliśmy naprawić nasze problemy finansowe za pomocą nieobowiązkowych darowizn. <laughs>
<laughs> No i ekstra! Zabieramy od niej kasę?
No jasne.
Co to?
O, krokodyl.
Co ty, głupi jesteś? Przecież to małpa.
Nie, chodzi mi o to, że małpa chce grać z nami w krokodyla.
Durniu, małpa nigdy nie stanie się krokodylem, bo przecież małpa ma małpi móżdżek. <laughs>
<laughs> Małpi móżdżek. <laughs> Niebezpieczeństwo! Biegnijcie!
Skąd jest ten dźwięk? Fu. A, zdejmij ze mnie tę włochatą małpę! A, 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 zdejmij! A, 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 ryba!
Pomóż! A, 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 walią, walią! A, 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 leją, leją! A, a, a. Szybko, chodź tutaj!
Wszystko gra?
Wszystko gra? Zaraz ci pokażę, jak gra!
A!
Chodź no tu! A masz! A masz ty!
A!
I to kocie!
A!
I tak gra! Rozumiesz?
Ale co jest? Chciałem pomóc!
Co chciałeś? Chodź no tu!
A! Stop!
I co? Przepuściliśmy tą babeczkę z kasą?
A!
O!
Wy paka pak! I wieci papak! <laughs>
Papak? A kto to?
Me, me, English free!
Z frito znam tylko frytki.
Żadnych frytek! English free! No money!
Co ty mi tu mieszasz? Za darmo to nawet łomot nie jest.
Kolejne bzdury.
Żadna bzdura! Ja schiza!
Ha, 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 ha.
<laughs> Siza!
Czyli jesteś schizofrenikiem? Ha, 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 ha,
Yes, jestem schiza friend! Nauczę was English!
ha, ha, ha. My cię nauczymy nowego angielskiego.
O takim Englishu jeszcze nie słyszałaś.
Yes, yes, chcę nauczyć was nowego English! Woo! Friends! Nauczę was New English! Powtarzajcie za schizą!
I'll be back.
<gasps> I'll be back!
Oh my god!
<gasps> Oh my god!
Hasta la vista, baby.
<gasps> Hasta la vista, baby! Kiss my ass!
Ha, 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 ha.
Kim są ci ludzie? To moi przyjaciele. Oni zawsze są ze mną. Nie z tobą, a za tobą. Musimy cały czas sprzątać.
Jestem mapą. Jestem mapą, jest.
Czyli znasz język angielski płynnie? Aha, zaraz to sprawdzimy. Co to jest? Map.
Jestem mapą, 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 jestem mapą. Jestem mapą, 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 jestem mapą.
Hmm. <gasps> To balon! Gdzie? Pomyliła pani literę. Balon!
Jestem mapą.
Mapa, siedź cicho. I tak nie mówisz po angielsku. Dobrze. A co to jest? Backpack. McDuck? Backpack. Yy, Backshrek? Backpack. Blackjack? <gasps> Backshrek. Uff, nie. Back jak? Yy, Shrek? A! Nie rozumiem. Dlaczego pani wymyśla słowa? Ja niczego nie wymyśliłam! Dobra, zapomnij. Jak będzie pies? Hał, hał? Dog! Nawet twój plecak zna angielski lepiej. Dobrze. Kto zginie? Nikt nie zginie. Mówiłam, że nasz plecak świetnie zna... I zginie. Będzie miał wypadek. Dog. Dog to jest pies. <laughs> Wygląda pani na nerwową. Jak dog. To tylko kolejny trudny uczeń. Miałam ich mnóstwo. Przetrwałam nawet magię Czarnieckiej. Więc może wytrzymam też te puste, grzechoczące głowy. Godzina zajęć i na pewno będzie znała kilka słów po angielsku. Aaaa! Już więcej nie mogę! Jest taka stupid! Tak bardzo stupid! To co? Dostanę piątkę?
Chociaż jasne, że pięć, bo mój English jest wood. Nauczyłam się nowych słów! Kiss my ass! Kiss my ass! Kiss my ass! Lepiej się ucisz, albo łopata kiss your ass. Aha, jestem w psychiatryku. Albo w domu. Chociaż nie ma żadnej różnicy.
Babciu, co ty wyprawiasz?
Sprawdzam, czy nie masz wszy. <laughs>
Nic takiego nie mam.
Cudownie! W takim razie myślę, że będziesz pasował do mojej wnusi.
Jak to?
Albo ja miałam wnuka, a może to była świnia? Albo gadająca świnia.
Przerażasz mnie.
A ty to kto?
Teraz jeszcze bardziej mnie przerażasz.
Łapa! A ty co, masz pieniądze, dzieciaku?
Nie chwaląc się tak.
A więc będziemy idealną parą.
Śmiem wątpić.
Ja biedna, ty bogaty. Ja stara, ty młody. Ja piękna, a ty brzydki.
Nie wydaje mi się, żeby to tak działało. Ja przystojny, a ty strasz... No.
Jaka? Wnuczusie, jak zakopać to małe, martwe ciało?
Ale ja jestem żywy.
Jeszcze żyjące małe ciało, na stojąco czy leżąco?
To ściana. Ona ci nie odpowie.
Leżąco, świetna rada.
Albo odpowie. Ratuj się! Powstrzymam ją!
Ale z ciebie pies, Rex! A mówiłam Glaszy, żeby cię utopiła.
Właściwie to jestem małpą, a nazywam się Butek.
Właściwie jesteś martwy.
Aaaa! Aaaa! Aaaa!
O, tu jesteś, laska.
Wszędzie cię szukaliśmy.
Następnym razem możecie użyć mojej mapy. Mapa!
Kto wzywał mapę? Jestem mapą, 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 jestem mapą.
Kto zapomniał spłukać toaletę?
Jestem mapą, jestem mapą.
Papier toaletowy?
Idź się spłucz. Jestem mapą! Uwielbiam podróżować z Glaszą! To jest takie super! Jestem mapą, jestem mapą, jestem mapą.
A my uwielbiamy wzniecać pożary.
I oglądać, jak pali się papier. A, to nie jest super.
W każdym razie, jak ci tam, Lubasza, oddawaj mamonę.
Nazywam się Glasza, a pieniędzy nie mam.
Więc tak, Arasza. To je znajdź. Nie obchodzi nas gdzie.
Dokładnie.
Dobrze, poczekajcie chwilkę.
Gdyby wszyscy cię tak słuchali.
Innych musimy odpowiednio przekonać.
Pieniędzy nie było, a złoto chcecie?
Co to jest?
Ręka! Fajna, co?
O rany.
Spadajmy stąd. Aaaa!
Aaaa! Aaaa!
Aaaa! Aaaa!
Aaaa!
Aaaa! Kto zamknął drzwi?
Kto zamknął drzwi? Aaaa!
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 Zgadujcie! <laughs>
Czego ty chcesz, co?
Ja jeszcze o tym nie myślałam, ale na pewno wam się to nie spodoba.
Aaaa!
Chodź tu, mój słodziaku. To mój słodziak. A po co mu taka mumia? A spróchniały pień? Ten tu bogaty pączek? Pień może zamienić w smukłą brzozę. A mumię to tylko w piasek. W piasek to zostaniesz pochowana.
Babciu, z tobą wszystko okej?
U mnie wszystko świetnie. Za to ktoś inny zostanie porąbany na opał. <laughs> A ktoś inny kocią toaletą. <laughs> Czemu się kłócimy? Podzielmy się nim. W sumie prawda. A ty co, wolisz górę czy korzenie?
Koledzy, pomocy!
Zabierajcie swojego czubka!
Albo ona nas...
Ostrzegaliśmy was.
Teraz jest waszym problemem.
Ona nie jest problemem!
Tylko katastrofą!
Chcecie rady?
A ona was nie. <laughs>
Wystarczy tego, masz przekichane.
Chłopcy, widzę was! Nie umiecie bawić się w chowanego. To chyba koniec dla was. Babcia? Co ty tu robisz?
Gdzie ja jestem?
Moja babcia!
Glasza, wnusia!
To one są dwie.
Będzie się działo.
Mhm. Mamy jakieś ciastka?
Nie wiem.